I wiem, że dla ciebie też to jest ważne, żeby zobaczyć owoce swojego życia. Kiedy to się dokonuje? Wtedy, kiedy jesteśmy zasadzeni nad strumieniami wód. Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I wierzę w to, że jest w tobie coś, czego jeszcze nie ujawniłeś nam. Jest w tobie coś, co jest przykryte pod gruzem twoich złych myśli, twoich złych doświadczeń, twoich rozczarowań, twojej niechęci. A Bóg chce wydobyć cię z popiołów. Bóg chce wyprowadzić cię i posadzić na miejscu, z którego będzie widoczne to, kim tak naprawdę jesteś. Dlatego, że nie da się ciebie zakopać, nie da się ciebie zmiażdżyć, nie da się ciebie zapomnieć, nie da się ciebie pominąć w jego planach. On jest zainteresowany twoim życiem. On jest zainteresowany tym, żebyś miał uśmiech na twarzy, żebyś był optymistyczny, żebyś był pełen pokoju, żebyś był pełen radości, żebyś miał wszystko, dlatego że On jest takim Bogiem, który nawet o lilie wodne się troszczy. Albo o ptaki, które latają na niebie. To ty o ile bardziej jesteś cenniejszy dla Niego. Dzisiaj chcę nakarmić cię psalmem pierwszym. To jest psalm o ludziach, którzy są szczęśliwi. Psalm, który mówi o tym, jaka jest tak naprawdę recepta na szczęście. Dla mnie jest to też psalm, który uczy mnie tego, że warto dbać o w życiu, że dba, warto dbać w życiu o nawyki, warto pilnować się i strzec tego, żeby robić jakąś rutynę, dlatego że to owocuje i to przynosi dobre owoce. Szczęśliwy, kto nie słucha rady bezbożnych i nie wstępuje na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców. Można by powiedzieć, że szczęśliwi są ci, którzy mają nawyk, że nie słuchają tych, którzy są bezbożni, że nie zatrzymują się na swojej drodze wśród grzeszników i nie zasiadają w gronie szyderców. Czyli wszyscy lenie, wszyscy ludzie, którzy są bierni, wszyscy, którzy marnują czas, to są ci, którzy nie są szczęśliwi. No taka jest prawda. Jeśli marnujesz swoje życie, jeśli nie robisz tego, do czego zostałeś powołany, jeśli y, myślisz o sobie źle, masz y, bezsensowny stereotyp, który realizujesz, to nie jesteś szczęśliwy. Kiedy możesz być szczęśliwy? Możesz być szczęśliwy wtedy, kiedy zanurzysz się w swoim przeznaczeniu. Kiedy będziesz czerpał ze źródeł, które są w twoim wnętrzu i będziesz realizował plany i te, które Bóg wpisał w ciebie. Szczęśliwy jest ten, kto upodobał sobie w prawie Pana, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Szczęśliwy jest ten, kto szuka prawdy, kto poznaje Boże serce, kto poznaje Boże myśli, kto traci czas na rozmyślanie dniem i nocą. Ten, kto jest skupiony na tym, jakie są Boże plany względem jego życia. I ten ktoś jest taki jak drzewo zasadzone nad strumieniem wód. Dzień i noc, dzień i noc czerpiesz ze zdroju, czerpiesz ze źródła i wtedy przynosisz owoc w swoim czasie. Mam sześcioro dzieci i wiem, jak bardzo dla matki jest ważne to, żeby zobaczyć, jakie owoce przynosi jej życie pod tym kątem, w jakim miejscu są moje dzieci. I wiem, że dla ciebie też to jest ważne, żeby zobaczyć owoce swojego życia. Kiedy to się dokonuje? Wtedy, kiedy jesteśmy zasadzeni nad strumieniami wód. Wtedy przynosimy owoc. Wtedy, kiedy karmimy się, wtedy, kiedy realizujemy Boży plan. Wtedy owocujemy. I wszystko, co robimy, jest udane. Jeżeli twoje korzenie są w Bogu, jeżeli czerpiesz ze źródła życia, to wszystko, co robisz w życiu, jest udane. A jak to jest w życiu bezbożnych? Przeciwnie. Czwarty werset. Bezbożni są jak plewa, którą unosi wiatr. Dlatego bezbożni nie ostoją się na sądzie, ani grzesznicy wśród sprawiedliwych, bo Pan zna drogę sprawiedliwych, a droga bezbożnych zaginie. Przychylność Boża jest nad tymi, którzy oddali życie Jezusowi. Przychylność Boża jest nad tymi, którzy są w Chrystusie, którzy przyjęli Go jako Pana i Zbawiciela. I ta przychylność wyraża się w tym, że twoje życie jest owocne, że poznajesz po owocach to, co robisz tutaj na ziemi i poznajesz po tym, że twoje życie ma sens, że realizujesz to, czego Bóg chce od ciebie.
Bądź jak drzewo zasadzone przy strumieniu. Bądź jak drzewo, które ma e, zdrowe liście, które ma mocne gałęzie, które ma głęboko zakorzenione cały swój system korzenny. Bądź w Chrystusie, bądź w Nim. Nie masz innej opcji tak naprawdę. Bo albo jesteś w Chrystusie, albo czeka ci śmierć. Albo jesteś w Chrystusie, co realizuje się przez to, że poddajesz Mu swoje życie, albo zostajesz wyrzucony jak plewa. I wciąż jesteśmy w tym miejscu. Wybór należy do ciebie. Zmień myślenie, a zmienisz swoje życie. Jak zmienisz myślenie, to zaczniesz podejmować właściwe decyzje. A właściwe decyzje to kroczenie za Jezusem i twoja pierwsza właściwa decyzja to decyzja o tym, że idziesz za Nim, że oddajesz Mu swoje życie. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to możesz to zrobić teraz. Po prostu uwierz w to, że On oddał za ciebie swoje życie. Uwierz w to, że On poszedł na śmierć zamiast ciebie. Jeśli w to wierzysz, to po prostu wypowiedz do Niego: Boże, poddaję Ci swoje życie. Chcę należeć do Ciebie. Wybacz mi mój grzech, wybacz mi moją opieszałość, moją nieznajomość Ciebie, wybacz mi to wszystko, co zrobiłem, wybacz mi mój grzech. Chcę być jak drzewo zasadzone przy wodzie. Chcę wydać owoce. I proszę się, proszę teraz o to, aby Duch Święty stąpił na ciebie w tym momencie. Abyś został wypełniony Nim. Aby stąpił na ciebie jak ulewa. Abyś został przesiąknięty. Niebo nad tobą jest otwarte. I wszystkie skarby nieba są dla ciebie dostępne. Dlatego zacznij żyć zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Zacznij delektować się tym odczuciem szczęścia, dlatego że Bóg chce, żebyś był szczęśliwy. On ci sprzyja i wszystko, co robisz, jest udane dla tych, którzy są w Chrystusie. A jeśli pojawiają się trudności, to na pewno jest w tobie siła, która pomoże ci przez nie przejść. Jeśli te treści są dla ciebie wartościowe, lajkuj, subskrybuj, udostępniaj. Możesz też zostać moim patronem na stronie patronite kropka p l.
A ja jestem na Twojej dyspozycji i bardzo mi zależy na tym, żeby wyszło na jaw to, kim tak naprawdę jesteś. Nazywam się Anna Saj i żyję według planu i chcę Cię namówić do tego, żebyś Ty zaczął w swoim życiu w stu procentach realizować plany. Plany, które są Twoje, ale one są Twoje tylko dlatego, że Bóg trzyma Cię w swoich rękach. Pozdrawiam.